Po drugie, to jest kwestia opracowania kompleksowego scenariusza rozwoju tego terenu, który obejmowałby nie tylko przestrzeń, ale także kwestie społeczne, gospodarcze, ekonomiczne, środowiskowe, bo one są tam niezmiernie istotne. Po trzecie, jest to, jest to oczywiście wykreowanie dokumentów, które prawnie umożliwią realizację tego zamierzenia. Pamiętajmy, że jest to dosyć skomplikowane zagadnienie także od strony prawnej. Kolejna sprawa to jest realizacja niezbędnej infrastruktury, która będzie umożliwiała wykorzystanie tego terenu. I tutaj można powiedzieć, że od samego początku naszych prac przewijały się kwestie realizacji nowych powiązań drogowych, które mogłyby służyć nie tylko i wyłącznie zaspokajaniu obecnych potrzeb mieszkańców czy też przedsiębiorstw, które na tym terenie są ulokowane, ale przede wszystkim, które umożliwią rozwój nowych funkcji gospodarczych w obrębie Doliny Logistycznej. A mówimy tutaj głównie o kwestiach związanych z e, kontynuacją e, tak zwanej obwodnicy trójmiejskiej, czyli e, obwodnicy północnej aglomeracji trójmiejskiej, w skrócie O P A T, także kontynuacji przebiegu tak zwanej Drogi Czerwonej w tym kierunku, po to, aby wykształcić ruch komunikacyjny e, niezbędny dla rozwoju tego terenu. Jest to absolutnie kluczowy element tego całego przedsięwzięcia. Kolejna sprawa to jest ewentualne zidentyfikowanie inwestora strategicznego, który być może mógłby w jakiś sposób przyjąć rolę wiodącą, ale także jest to kwestia udostępnienia tego terenu i aktywna promocja pomiędzy zainteresowanymi inwestorami. Te wszystkie działania są niezmiernie złożone. One nie zajmą roku, dwa, czy dwóch, czy też trzech lat. Będą one na pewno trwały wiele lat, ale od podjęcia ich tak naprawdę zależy sukces całego tego przedsięwzięcia, a w perspektywie zagospodarowanie tego, jak się wydaje, najbardziej wartościowego pod względem gospodarczym fragmentu północnej części aglomeracji trójmiejskiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Chcę jednocześnie dodać, że współpraca pomiędzy Towarzystwem Urbanistów Polskich a Stowarzyszeniem Miast Autostrady Bursztynowej, dzięki temu, że na jutrzejszym walnym zebraniu członków stowarzyszenia będzie prezentowany koncept y, subregionalnej strefy y, funkcjonalnej Dolina Logistyczna, być może będzie to pilotażowe przedsięwzięcie w skali całego kraju, a więc umożliwi również y, jakby eksport dobrej praktyki i dobrych doświadczeń również i poza obszar województwa pomorskiego. Mamy też i nadzieję, że tym przedsięwzięciom będzie w pewnym sensie patronowało Towarzystwo Urbanistów Polskich, Zarząd Główny i pan profesor jako wiceprezes Zarządu Głównego będzie też naszym dobrym ambasadorem w tym zakresie. Przedsięwzięcia, które przedstawił pan profesor, one jakby pozwalają określić co, ale chyba diabeł tkwi w szczegółach, czyli w pojęciu jak, czyli jak wysokie technologie muszą być w różnych przedsięwzięciach wykorzystywane, aby przyniosły oczekiwany efekt. Sama nazwa jakby determinuje, o jakich technologiach głównie mówimy, czyli logistyka.
Tutaj może nie było w tych wystąpieniach dotychczas mocno eksponowane pojęcie Portu Morskiego Gdyni, którego jakby interesy i którego strategia rozwoju w dużym stopniu będzie determinowała sposób zagospodarowania Doliny Logistycznej. Jest wśród nas przedstawiciel Polskiej Izby Spedycji i Logistyki, która to izba również uczestniczyła w warsztatach czy w konsultacjach związanych właśnie rozwojowi, czy związanych z rozwojem funkcji logistycznych bliskiego, dalszego i jeszcze dalszego zaplecza Portu Gdyńskiego. Chciałbym bardzo prosić pana prezesa Jerzego Popiela o wystąpienie w tej sprawie.
Proszę Państwa, reprezentuję Polską Izbę Spedycji i Logistyki. Jak sama nazwa mówi, jesteśmy żywotnie zainteresowani takiego rodzaju inicjatywami, bo to jest coś, to jest woda na nasz młyn, prawda? Po raz pierwszy można by powiedzieć, że samorządy dostrzegły rolę logistyków, spedytorów, czy jak to nazwać, to są różne pojęcia. Ja jestem starej daty, w związku z tym będę używał spedytorów, bo, bo logistyka jest pojęciem bardzo szerokim. I jestem przekonany, że wszelki rozwój logistyki czy spedycji i szeroko pojętej, jak również szeroko pojętej infrastruktury transportowej kraju, jest to element podstawowy rozwoju równomiernego gospodarczego i nie tylko i społecznego kraju. To są elementy, które są właściwie zaczynem do, do, do wszelkiego rozwoju danego regionu. Powiązania regionów między sobą, prawda, mają zasadniczy wpływ. No, bez infrastruktury transportowej niewiele można, że tak powiem, zdziałać rozwojowego. Dolina logistyczna jest także elementem tego połączenia północ-południe, czyli Morza Bałtyckiego z Adriatykiem. Dlatego też ma znaczenie nie, nie tylko krajowe i na, ma znaczenie dla rozwoju Pomorza szeroko pojętego, ale ma znaczenie też i międzynarodowe. Ja życzyłbym wielu innym regionom kraju takich inicjatyw jak ta właśnie Dolina Logistyczna. Nie wiem, czy w kraju, ja nie słyszałem i też żeśmy to sprawdzali wśród naszych członków Izby. Takiej inicjatywy chyba w kraju nie było i, i na razie nie ma. To jest właściwie chyba taki, bym powiedział, pilotowy projekt. W związku z tym życzyłbym tej inicjatywie powodzenia. I no, ze swojej strony jako reprezentant Polskiej Izby Spedycji Logistyki jesteśmy gotowi, że tak powiem, wsparcie jako praktycy w, w logistyce jesteśmy gotowi udzielić wszelkiego wsparcia Od teorii tu są Państwo, a my raczej od praktyki. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za to dopełnienie prezentacji bardzo ogólnego dzisiaj projektu, ale no myślę, że dzisiaj rozpoczynamy pracę i zapewne bez wątpienia ta podbudowa teoretyczna, jak i współpraca z praktykami będą kluczem do tego, byśmy poszukiwali dla nas jako samorządowców najlepszych podpowiedzi, jak integrować wspólne działania, jak wykorzystać tę bez wątpienia wielką szansę, która z perspektywy wszystkich, jak tu siedzimy, bez wątpienia dla gminy Wejherowo, dla miasta Wejherowo, dla Rumi, dla Redy, dla Kosakowa, dla Gdyni, to jest wielki potencjał, który realizowany wspólnie przyniesie zdecydowanie e, ciekawą, atrakcyjną korzyść.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, proponuję przystąpić do podpisania dokumentu, który rzeczywiście rozpoczyna, jak Pan Prezes Popiel powiedział, zupełnie nowy rozdział w inicjatywach samorządów nie tylko na Pomorzu, ale i w kraju. Tekst Państwu został dostarczony wcześniej, nie wpłynęły żadne propozycje modyfikacji. W związku z powyższym może zaczniemy od podpisu od
Burmistrza, przebiegało logistycznie sprawa.
tak, żeby ostatni sygnatariusz miał już komplet.
Tak, z prośbą o podpisie na, ka na kartach administracji.
Teksty są w wersji polskiej i angielskiej, co pozwoli również i popularyzować to przedsięwzięcie nie tylko w ramach projektu Sonora, ale również i na forum innych organizacji, takich jak Komitet Regionów, czy, czy organizacje międzyrządowe, chociażby Komitet Sterujący Korytarza Transportowego Północ-Południe.
Pisać można po polsku.
Zachęcam do podpisu obu wersji.
Ale podpisywać się po polsku. Podpisuję.
Nie, to było tak przekładane.
Były nawet dwa nazwiska. Nie?
Tak jest, to się urbanisty nie podpisuje.
Tak jak wariatka nawet.
Docenię poświęcenie.
Tego, tego nie, nie można zdradzać.
Ja wiem. Nie, nie. Historyczny moment.
To tak.
Nie, to jest...
Moje wnuki jak to znajdą,
No nie, a ja na piórze. Dobrze, dobrze. Zrobimy to, że dobrze. Mamy odkładamy, a teraz to sprawę i przekażę. A teraz sobie zrobimy wspólne zdjęcie.
Dziękuję.
Ja zaproszę może.